Tak to się robi. Jak ktoś by narzekał, że trzeba iść, że trzeba wrzucić proszek do pralki, trzeba czekać, aż się odwiruje, a potem to rozwiesić, to pomyślcie sobie o tych paniach, co z rana tutaj zasuwają i ręcznie wszystko myją. I też jest git majonez. Tutaj jest ciekawa rzecz. Wygląda jak orężada, ale to jest orężada, ale z diabełkami, jak to mówią. To jest w ogóle ciekawe, bo Eryk mi tutaj sprzedał taką historię. Już trochę w tych klimatach tutaj hiszpańsko-portugalskich siedzi. I to jest wino. Ale to jest wino musujące, tak zwane wino zielone. Jak ktoś wie lepiej, ok, ja powiem to, co ja usłyszałem, że to kiedyś dawno temu, jak dzielili gospodarstwa, rozumiecie, że ktoś się z kimś ożenił i w ogóle, potem te gospodarstwa zaczęli dzielić i było coraz mniej tych też win do robienia wina i tak dalej i ludzie to robili bardzo szybko. I to wino po prostu zanim miało leżakować, to oni już zaczęli je pić. I stąd się wzięło, że ono jeszcze właśnie jest takie jakby niedojrzałe, czyli właśnie zielone. Smakuje bardzo, jest w ogóle super orzeźwiające się je pije, właśnie super zimne, jak piwo. I właśnie ma bąbelki, nie ma tak dużo alkoholu.
Dobra, spadam, bo może pociąg jechać. Ale tu jest jakaś lokalna linia, bardzo mało, mało używana. Te tory są tak krzywe, że ogólnie pociąg tutaj nie może szybko <laughs> jeździć, więc spokojnie. Tak jak się śmiga po tych różnych miejscach tutaj w tej Portugalii, to jest w ogóle też super w Camino, że człowiek może zobaczyć to prawdziwe życie ludzi tutaj. Camino to jest też jednocześnie takie prawdziwe podróżowanie. To nie jest tylko jakaś tam turystyka czy coś, bo tutaj codziennie wchodzisz w życie tych ludzi, którzy tutaj są, nie? Przed chwilą siedzieliśmy w knajpie. Goście usiedli, w ogóle nawet nie powiedzieli do siebie słowa, lokalni. Tak wiesz, popatrzyli na siebie, usiedli i zaczęli, kurde, rozdawać karty, nie? I zaczęli w karty łowić normalnie. Takie rzeczy to ja pamiętam w latach 90. To mnie w domu też się grało w karty. Wiecie, no, zadymiona kuchnia, oczywiście papierosami, wszyscy palili wtedy. A tutaj przychodzisz, 2019 rok, trzech kolesi spotyka się w barze, zaczyna w karty <laughs> nawalać. Dla mnie to jest taki powrót do przeszłości, no bo to znałem z dawnych, dawnych czasów, nie? 20 lat i tak. Pff. Dzisiaj jest pierwszy dzień po naprawdę długim czasie, kiedy w ogóle są chmury na niebie. Widzę chmury, to tak jestem trochę aż zdziwiony, że są chmury, że zawsze jest niebieskie niebo. <laughs> Oj, aż sam sobie zazdroszczę. <laughs> Powiem szczerze, że w jednym miejscu tyle płytek to nie widziałem nigdy w życiu. To stąd się bierze, no bo tak, my normalnie to sobie kafelkujemy kuchnię i to kawałek, łazienkę, okej, więcej, ale oni <laughs> sobie, kurczę, całą hawirę kafelkują. <laughs> To zupełnie inne podejście, więc muszą mieć troszkę, nawet hurtownie, które oferują, są po prostu gigantyczne, nie? Ciężko będzie pokazać komuś Camino tak w kamerze. Mogę je pokazać z mojej perspektywy, ale nie mogę pokazać tego, co się dzieje w mojej głowie. Mogę jednak coś opisać, coś pokazać, tak jak ja to widzę. Nie mogę tego zrobić, żeby każdy to poczuł tak w 100%, bo tego się nie da. Tak naprawdę jakby Camino każdy musi przeżyć sam. Zresztą Camino mamy na co dzień, więc to tylko tak się nazywa. Ale tak naprawdę to jest życie, tak? Można to tak <laughs> nazwać po prostu. I ja nie mogę pokazać czyjegoś życia, bo każdy ma swoje życie i każdy je sam przeżywa, więc ktoś to może jedynie zobaczyć i sobie przeanalizować tak naprawdę, jak to wygląda. No i tyle.
Komitet przywitalny przed taką bramą. Idziemy wzdłuż torów. Dzisiaj mam wyjątkowe szczęście do psów. Nie no, wcześniej też były, ale nie wiem, jakaś zmiana pogody idzie czy coś. Ujadają dzisiaj wyjątkowo, ale dają czadu ostro. Nie ma co mówić. No i co? Idziemy.